Uzasadnić. Dźwięk powinien wychodzić. Przynajmniej ja mam zaznaczone. Jeszcze zweryfikuję wszystko. A, jest ok, dobrze. Ja, trudno mi sobie uzasadnić jak na razie tę przyczynę tych wzrostów. Nie wiem, może Państwo znajdziecie jakieś informacje w internecie. Technicznie oczywiście to nie ma większego znaczenia, no bo musimy to, to wyjście powyżej trzynaście tysięcy osiemset traktować jako poważny, poważny ruch, który może się okazać w dalszej przyszłości pierwszym impulsem wzrostowym po zakończonej pełnej korekcie. No ale o tym dowiemy się na dwa sposoby, patrząc z perspektywy technicznej. Po pierwsze, musiałoby się nam utworzyć jeden z dwóch wariantów. Cofnięcie w okolice trzynaście tysięcy osiemset i tu zrobienie dołka i stąd mamy możliwość, ja to narysuję, tworzenia dalszych wzrostów, albo siłą rozpędu, i to raczej dużą siłą rozpędu, przełamanie czternaście tysięcy osiemset i wtedy półką, z której można byłoby gdzie można byłoby dopatrywać się korekty w ramach wzrostów, to jest czternaście tysięcy osiemset, piętnaście tysięcy. Także to są te dwa warianty optymistyczne, zakładające dalsze wzrosty. Ja powtórzę, ja muszę je dopuszczać z prostej przyczyny. Te, ta seria białych świec jest największym zrywem byków od dłuższego czasu, więc nie mam tutaj podstaw, żeby w tej chwili na przykład nanosić narzędzie pod tytułem e, mierzenie kierunkowe, bo ono nic mi już nie wnosi, tak, bo ten poziom już dawno został przełamany, zresztą bardzo ładnie nakładał się z, ze strefą trzynaście tysięcy osiemset jako oporem, więc jeżeli geometrycznie i według tych prawideł tutaj wynikających z historii z price action, to, no, to już nie jest aktualne, no to musimy założyć, że coś jest na rzeczy i że trzynaście tysięcy osiemset przynajmniej w tej chwilowym wariancie traktujemy już nie jako opór, ale jako wsparcie.
Stany. Tutaj tak euforycznie ja bym chyba do tego tematu nie podchodził. Z prostej przyczyny ja tu rysowałem formację trójkąta, mamy spadkową linię trendu, mamy dołek z, to powtórzę jeszcze, dwudziestego czwartego luty i to jest cena w okolicach cztery tysiące sto, mamy szczyt z okolic, na okolicach cztery tysiące czterysta piętnaście, to jest trzeciego marca. I cały czas jesteśmy pomiędzy tymi wartościami. Nie mamy nowego szczytu, nie mamy nowego dołka, są zrywy byków, co widać w ostatnich dwóch dniach, to są te białe świece, ale nie zmienia to w żaden sposób struktury wykresu, czyli tutaj nie ma, tak jak w przypadku DAX-a, że na przykład białe świece tworzą nam jakąś dużą strukturę wzrostową, na tyle dużą, że można sądzić, że popyt idzie rzeczywiście bardzo agresywnie. No tutaj taką kluczo-, takim kluczowym obszarem jest cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt mniej więcej, to jest pomarańczowy obszar, który przeciągam sobie w prawo. To jest między innymi zakres równości swingów wzrostowych, więc no, dopóki tutaj coś się nie wykokosi, no to ja nie mam podstaw ku temu, żeby patrzeć na razie do góry, więc, góry, więc cały czas zakładam, że może się rozbudować ta sekwencja spadków o kolejny rząd wielkości, czy też kolejny stopień, czyli na przykład stronę cztery tysiące pięćdziesiąt. U S sto, czyli Nasdaq, czternaście tysięcy, powrót w te okolice, mi to idealnie pasuje do drzewka takiego klasycznego podejścia, czyli wykorzystania tych oto spadków jako punktu odniesienia tak naprawdę ich początku, czyli szczytu, czyli właśnie czternastu tysięcy. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z, ze sztuką, no to jest to miejsce, w którym może powstać lokalny szczyt, a ponieważ wzrosty traktujemy jako ruch korekcyjny, więc formalnie nowy dołek poniżej dwanaście tysięcy dziewięćset może się nam tutaj uaktywnić. Sytuacja troszeczkę ulegnie zmianie, jeżeli na przykład dzisiejsza sesja w całości będzie powyżej czternastu tysięcy. Mam jeszcze jedną deskę ratunku w postaci czternaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt pięć, czyli czternaście tysięcy pięćset, to, to zaokrąglając, bo to jest zakres wynikający z równości korekt, który można, gdzie tutaj można jeszcze opisać to trendem spadkowym, czyli geometrycznie, trendowo i według takich klasycznych rzeczy, no to tutaj jesteśmy jeszcze cały czas w wariancie dominacji niedźwiedzi. Byki mogą zmienić troszeczkę ten układ wykresu, ale potrzeba trochę więcej, większego zaangażowania z ich strony. Tym bardziej dziwi mnie właśnie to coś, co, co mówiłem na DAX-ie, no ale zobaczymy. Tutaj jest jeszcze kwestia końca tygodnia, bo zwracam uwagę, że dzisiaj, jutro, no to są te dni, które będą miały znaczący wpływ na kształt świec tygodniowych na, na wszystkich indeksach, tak, łącznie z DAX-em i tymi dwoma, które już wspomniałem.
U S trzydzieści, Dow Jones. Kanał spadkowy, notowania próbują pozostać powyżej trzydzieści trzy tysiące trzysta. Okej. Wydawało mi się, że jak jest przełamywane kluczowe wsparcie, to cena nie powinna za bardzo mieć możliwości i chęci powrotów powyżej tej wartości, a przynajmniej niesie to ze sobą określone konsekwencje, że znowu muszę dopatrywać się, że ta, ta, ten trend boczny gdzieś tutaj może być realizowany. Trendowo, czyli jeżeli pozostaniemy tylko i wyłącznie w tym kanale spadkowym zaznaczonym tutaj czerwono, czarnymi liniami, no to jesteśmy cały czas w sekwencji niższych szczytów i niższych dołków, więc może się okazać, że wkrótce znowu notowania zejdą gdzieś poniżej dwadzieścia trzy, poniżej trzydzieści trzy tysiące trzysta. Dla mnie to cofnięcie po dwuletnich wzrostach do linii dwadzieścia trzy i sześć, ok, no jest akceptowalne, jest to minimalny, minimalistyczny, minimalistyczna długość korekty, ale przyznam szczerze, że otoczenie rynkowe no, nie pasuje mi w ogóle do tak krótkiej korekty, więc ja z miłą chęcią oczekiwałbym, żebyśmy cofnęli się przynajmniej do tego szczytu z dwa tysiące, z początku dwa tysiące dwudziestego roku, czyli do linii trzydzieści osiem i dwa, czyli dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset. No ale jak widać, na razie na to nie ma przyzwolenia, pojawiają się zwolennicy realizacji zakupów, stąd też dzień wczorajszy i dzisiejszy koloru białego. Tu dodatkowo jeszcze wrzucę tą czerwoną strefę trzydzieści cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt jako potencjalnie lokalny opór. Australia. Rysowałem literki R G R na szczycie, one nadal są jeszcze aktualne. Na wykresie tygodniowym tak wygląda aktualna sytuacja. Czemu o tym mówię? Ponieważ no formalnie świeca, patrząc na świece dzienne, to jesteśmy powyżej siedem tysięcy sto, czyli zielonego obszaru, a który testowany jest od dołu. Jeżeli tak by się ukształtował cały ten tydzień, no to muszę, z, podobnie jak i na niektórych indeksach amerykańskich, e, przepraszam, tak, na, na, tak jak na U S trzydzieści czy na Dow Jonesie, dopuścić ten wariant e, wzrostowy. Czyli tutaj też dwadzieścia trzy i sześć, czyli sześć tysięcy osiemset byłoby końcem korekty. Na wykresie dziennym no ta wątpliwość jest, głównie za sprawą wczorajszej dużej białej świecy, czyli wyjścia powyżej siedem tysięcy sto. Gdyby jej nie było, a przez chwilę jej nie było, czyli kiedy rozmawialiśmy sobie w poprzednich, poprzednich naszych spotkaniach, no to siedem tysięcy sto było już bardzo ładnym oporem. Teraz no znowu muszę traktować przynajmniej w krótkoterminowo jako wsparcie. No zobaczymy jeszcze, gdzie jutro będzie cena zamknięcia tygodniówki, bo to jeszcze według mnie może mieć tutaj pewne e, znaczenie. Dlatego ja na razie nie sięgam do niższych wartości poza sześć tysięcy osiemset i tam sześć tysięcy sześćset, no bo wiadomo, że to są te minima wynikające z tego tąpnięcia, z wyjścia dołem, z tej konsolidacji, do której, co by nie powiedzieć, znowu potencjalnie wracamy tak jak i na Dow Jonesie. Polskie podwórko.
Luka wzrostowa, potencjalnie biała świeca, próba wyjścia powyżej dwa tysiące pięćdziesiąt. Ja trochę wyprzedzałem tą potencjalną sytuację, że tak może być, aczkolwiek upór niedźwiedzi też na dwa tysiące pięćdziesiąt gdzieś tam oddalał mi możliwość testowania dwa tysiące sto, dwa tysiące sto dwadzieścia, to jest ten pomarańczowy, wąski zakres. Klasyczny geometryczny klaster cenowy, zniesienie pięćdziesiąt procent z ostatniej fali, dodatkowo równość korekt, do tego jeszcze mamy wewnętrzną strukturę, to są trzy pomiary wewnętrzną, ja już to narysuję, bo nie wszyscy Państwo musicie wiedzieć, co autor ma na myśli, czyli jeżeli weźmiemy tą falę i odłożymy ją do ostatnich od minimów rozdzielających te spadki, no to to wskazuje nam cenę dwa tysiące sto trzynaście. Jeżeli ktoś pamięta jakieś edukacyjne moje webinary dotyczące klasycznej korekty prostej, idealnej korekty prostej, gdzie fala A równa się fali C, ja to może narysuję, jak to eliotowsko można byłoby rozpisać. Jeżeli to jest fala A, po niej oczywiście powinno być B. Przypomnę, że korekty oznacza się literami w teorii fal Elliotta. No to mamy jeszcze falę C, zaznaczamy zawsze końcówki fal. C zrobię ze znakiem zapytania, ponieważ ta fala się cały czas tworzy, więc nie wiemy, gdzie będzie jej koniec, ale przypomnę, że w idealistycznym układzie fala C, jeżeli równa się fali A, czy ja to napiszę, C równe fali A, pod względem oczywiście osi pionowej, to to jest bardzo ciekawe i według mnie ważne miejsce z perspektywy analizy technicznej i to jest trzeci pomiar, który wskazuje nam dwa tysiące sto, więc jeżeli dzisiaj, jutro w tych okolicach powstałby punkt zwrotny, szczyt, no to mi nie przeszkadzałoby to za bardzo to wyjście powyżej dwa tysiące pięćdziesiąt. Zresztą ja sobie to też w jakiś sposób poradzę, szukając jakiejś racjonalności w tym układzie. Już moment, bo mi dzisiaj coś widzę, komputer nie chce ze mną współpracować. Może się uda. Czy to myszka tylko? Chyba myszka. Bo chciałem nanieść linię poziomą na jeden ze szczytów i właściwie też blisko dołka, który się pojawił na przestrzeni ostatnich tygodni. Mam tutaj na myśli końcówkę listopada, czy też początek grudnia. To jest ten dołek, który w tej chwili myszką gdzieś tam wskazuje. Także to jest przestrzeń, która na pewno jest ciekawa i tu mielibyśmy wtedy klasyczną zamianę ról, czyli dawny dołek zamieniłby się w szczyt i to wszystko w okolicach dwa tysiące pięćdziesiąt. W konsekwencji oczywiście cena powinna zacząć się obsuwać w stronę poniżej dwa tysiące pięćdziesiąt. Czy tak będzie? No, zobaczymy. Na razie musimy cierpliwie poczekać, bo byki ewidentnie tutaj mają kontrolę nad sytuacją od dzisiaj trzeci dzień z rzędu. No dobra, z mojej strony tyle. Ja serdecznie dziękuję. Zapraszam Państwa jutro oczywiście na godzinę dziesiątą, bo zaczynamy i tradycyjnie trzy spotkania wideo powinny za chwilę być do Państwa dyspozycji. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.